Hejka wszystkim, dzień dobry, witam Was na moim kanale. Dzisiaj znowu będzie haul mierzymy z Sinsaya. Już Wam to zapowiadałam, że zamówiłam dosyć sporo rzeczy. To są przede wszystkim rzeczy wyprzedażowe, rzeczy takie basicowe, które kosztowały mniej więcej 10, 20, 30 zł, chyba 50 zł to maks, więc mam nadzieję, że zobaczycie coś ciekawego. Będzie tego całkiem sporo, więc może już nie przedłużam, tylko zacznę. Dobra, i zacznijmy od takiego kompletu, który sobie właśnie teraz stworzyłam. To jest czarne body oraz białe spodenki, oba w rozmiarze M i większość tego, co mam, to jest rozmiar M. Moje wymiary oraz wzrost macie napisany w opisie, żeby się odnieść. I to wygląda tak i bardzo mi się to podoba. Zastanawiałam się nad spodenkami, czy wziąć 38 czy 40, bo wiecie, ja jestem często między rozmiarami, ale jednak dobrze zrobiłam, że wzięłam 38, ponieważ to są spodnie, które one w ogóle mnie jakoś za bardzo nie opinają. W dodatku tutaj w talii z tyłu mają jednak trochę miejsca, więc no w 36 raczej bym się nie wcisnęła, ale 38 jest jak najbardziej komfortowe. I jak widzicie, właśnie te spodenki są takie dosyć dłuższe, jak na krótkie spodenki oczywiście. I są białe, były jeszcze dostępne zielone, ale w sumie cieszę się, że wzięłam białe i one ze mną zostają, bo są naprawdę ok. Takie, wiecie, po prostu zwykłe, jasne shorty do biegania, a w związku z tym, że ja za bardzo czegoś takiego nie mam, no to jest w porządku. One kosztowały bodajże 50 zł i były chyba najdroższe z tego całego zamówienia. A teraz pora na body. Body jest czarne, ale widziałam, że są różne kolory i myślę, że możecie to zobaczyć, że ono jest takie dziurkowane. Ono nie jest takie, wiecie, pełne, całkowicie gładki materiał, tylko właśnie taki dziurkowany na całej długości. To jest też rozmiar M i on jest trochę luźny. Ja bym spokojnie, myślę, że weszła w S-kę, ale w związku z tym, że nie mam jakoś bardzo obadanych rozmiarów Sinsaya, no to wzięłam standardowo M-kę i ja sobie zostawiam to body, bo ono bardzo fajnie wygląda. W ogóle z tymi shortami spoko wygląda i ja się dobrze w tym czuję i właściwie nie mam żadnego body takie, które by było fajne, komfortowe, mięciutkie, a ono właśnie takie jest. I jeszcze ono właśnie za bardzo nie uciska tutaj ramion, więc może dobrze, że to jest M-ka, a nie S-ka, więc myślę, że będę w nim śmigać, a mam trochę właśnie taki problem z body, że albo one są na mnie za małe, albo za ciasne, albo mało wygodne, więc myślę, że to jest jak najbardziej w porządku, więc ten komplet ze mną zostaje. Kolejną rzecz mam też już na sobie i to jest, jak widać, taki krótki top, trochę mało urodziwy. Myślałam, że to będzie ładniejsze. To jest taki blady róż, natomiast on się bardzo zgrywa z odcieniem mojej skóry, przez co wydaje mi się, że nie wygląda to dobrze. To jest taki crop top właśnie do wysokich stanów, dosyć grube ramionczka, tutaj guziczki, to są chyba atrapy. Tak, to są takie atrapy. I ja myślałam, że to będzie po prostu fajniej wyglądało, a tak przyznam szczerze, że mi się to za bardzo nie podoba. Myślałam, że będzie w porządku właśnie do takich jakichś lekkich ubrań i letnich, ale ten kolor w ogóle jakby ze mną nie współgra, więc myślę, że ja po prostu to zwrócę i przypuszczam, że przez ten film zwrócę więcej niż sądziłam. W każdym razie tył jest taki.
Myślę, że możecie też zobaczyć, że no biustonosz mi prześwituje, a założyłam taką bardotkę czarną, żeby w razie czego Wam właśnie pokazywać to prześwitywanie. Więc no ta bluzka jest raczej na nie. Ona jest kupiona w ofercie takiej stałej, niewyprzedażowej za 20 zł i myślę, że ja po prostu ją zwrócę. Kolejna bardzo podstawowa rzecz to jest taka koszulka na ramionczkach. Już widać, że ten kolor jest o wiele bardziej kontrastujący z moją skórą i wygląda o wiele lepiej. W dodatku jest ładny, bo to jest taki przebrudzony róż trochę <laughs> właśnie w stylu tego pokoju moich rodziców. I jeżeli widzicie, że mój biust się odcina i ten stanik źle leży, nie przejmujcie się, ja ostatnio schudłam i po prostu zaczynają na mnie niektóre ciuchy dziwnie leżeć, ale bez biustonosza no nie będę Wam <laughs> nic mierzyć, a ta bardotka jest taka, powiedzmy, że bardzo uniwersalna. No i ta koszulka ze mną zostaje, ona kosztowała 9 zł, więc wiecie, no pod jakieś inne ubrania będzie, czy też właśnie do shortów, do spódniczek, pod jakieś marynarki, no taka zwykła, prążkowana, delikatna, przyjemna, więc no tego się nie czepiam. Zwykłe ubranie, bez szału, ale też no zadychę, myślę, że przyda mi się po prostu takie coś w szafie. Dobra, pora na kolejne ubranie i to jest koszula. Koszula, którą sobie właśnie wsadziłam tutaj w spodnie, dlatego że ona z tyłu i z przodu ma dokładnie taki sam ogon, więc bez tego, bez wsadzenia w jakieś ubranie, no wygląda źle. Natomiast ja mam do niej spore wątpliwości, bo jednocześnie widzę, że jest prześwitująca. No wiadomo, że zawsze można założyć troszkę bardziej białą, beżową bieliznę, więc ona jest trochę prześwitująca, ale jednocześnie jest bardzo przyjemna w dotyku. I powiem Wam, że ta linia i to, jak ja wyglądam w tej koszuli, całkiem mi się podoba i wydaje mi się, że do jakichś spódniczek właśnie, albo też innych takich, no nawet zwykłych jeansów czarnych z wysokim stanem, ona będzie wyglądać bardzo fajnie. Ale trochę mam wątpliwości, bo wydaje mi się, że to będzie jedna z droższych rzeczy, które mam Wam do pokazania. No i ten ogon, no trzeba będzie to wsadzać sobie, bo zobaczcie, jak to wygląda, kiedy ja to wyjmę. No, <laughs> no nie, to tak nie wygląda, ale jednocześnie wydaje mi się, że można ją całkiem fajnie wystylizować. Dajcie znać, co o niej myślicie, czy ja mam ją zostawiać, czy jednak zwracać, bo ona jest całkiem właśnie, tak jak mówię, przyjemna, ale tak mam bardzo poważne wątpliwości. Wydaje mi się, że ostatnia z rzeczy takich letnich i nagórnych, że tak powiem, to jest ta zwykła koszulka Rick and Morty, a właściwie Rick. I fajny kolor, ładny, różowy, taki dziewczęcy. Tutaj mamy delikatny brokat na włosach, hasło przewodnie. No ogólnie spoko t-shirt, 20 zł kosztował, więc za 20 zł zostawiam. Przyjemny, bawełniany i tak naprawdę do śmigania gdziekolwiek, do takiego szybkiego założenia i właśnie z taką myślą był kupowany. Mam nadzieję, że ten nadruk się jakoś szybko nie zjedzie, chociaż on jest taki trochę gumowy, więc przypuszczam, że będzie miał do tego skłonność, ale powiem Wam, że jest całkiem ok. Myślę, że jeszcze jakbym włożyła w te spodenki właśnie tutaj górę, żeby trochę mnie tu opinało to w pasie, to by po prostu lepiej wyglądało, więc zwykły, przyjemny t-shirt za dwie dyszki.
Zamówiłam sobie też dwa sweterki, ponieważ kosztowały 15,99, a są bardzo przyjemne w dotyku. Pierwszy to jest taki, można powiedzieć, że półgolf, tutaj jakieś takie zdobienia, guziczki, które trochę hałasują. Szary materiał, prążkowany, rozciągliwy, dopasowany. No powiem Wam, że bardzo fajne, a przyda mi się czy to do nagrywania właśnie w okresie trochę bardziej jesiennym, bo wiadomo, że ja też patrzę na górę, jak wygląda góra w filmach, ale tak ogólnie też jest po prostu przyjemny do zwykłych jeansów i to jest też bodajże MK i za 16 zł. Muszę Wam powiedzieć, że leży bardzo dobrze. Oczywiście leżałby lepiej, gdybym miała lepszy biustonosz, ale tak jak mówię, dzisiaj bardotka, dlatego że no, pokazywałam Wam też inne rzeczy. W każdym razie to ze mną zostaje. I kolejny sweterek, który podoba mi się o wiele mniej. Po pierwsze, wydaje mi się, że widać, że mi prześwituje stanik. Tutaj on ma takie dziwne zakończenie. Właśnie to jest taki dziwny półgolf, golf, który się nie zawsze fajnie tutaj układa, zależy kto jaką ma szyję. Jest już z takiego bardziej prążkowanego materiału, myślę, że możecie to od razu zobaczyć. I to jest MK. Poprzedni, który mierzyłam, to była SK i leżał o wiele lepiej, a ta MK jest luźnawa i powiem Wam, że za bardzo mi się nie podoba. Myślałam, że on będzie fajniejszy, więc myślę, że też on idzie do zwrotu. Podobnie jak kolega, właściwie ta bluzeczka taka krótka w podobnym kolorze, to jest trochę inny kolor. Tamten był bardziej beżowy, ten trochę bardziej różowy i ten jest troszkę lepszy, ale mimo wszystko mi się nie podoba, jak to wygląda na mnie i jakoś tak mnie wydaje mi się, że mimo, że to jest w miarę dopasowane, to jednak jakoś tak mnie poszerza. Okazało się, że jeszcze pominęłam taki zwykły, luźny top, bardzo przyjemny, gładki, to jest chyba wiskoza, czarny, standardowy. No taki, powiem Wam, że spoko, to chyba też jest MK i też wydaje mi się, że SK byłaby lepsza, no ale wiadomo, to jest taki top, który fajnie wygląda pod marynarką, wsadzić sobie właśnie w wysoki stan i wtedy to od razu zyskuje troszkę więcej uroku, więc po prostu taki zwykły, nie wiem ile on kosztował, pewnie też niewiele, z 20 zł i w ogóle czegoś takiego w szafie nie mam. I jeszcze wsadziłam właśnie ten top w spodenki, żeby Wam pokazać, no wygląda po prostu spoko, a zupełnie czegoś takiego nie mam. To jest mega dziwne, bo wiem, że właściwie każdy ma coś takiego w szafie, a ja nie. Więc oczywiście ze mną zostaje i myślę, że kolejnym razem po prostu będę brała eski. I ostatnie ubranie, jakie mam Wam do pokazania z takich typowych ubraniowych, to jest ta sukienka. Widziałam właśnie ją u Sylwii Sajchty i bardzo mi się spodobała i stwierdziłam, że za 3 dyszki spróbuję, bo to jest jej cena regularna. I powiem Wam tak, ona nie jest jakaś fantastyczna, jest taka prążkowana właśnie, taka typowo basicowa. Natomiast gdybym nie oderwała metki przy zakładaniu, to bym raczej ją zwracała. A w związku z tym, no, że oderwałam, no to wiadomo, zostaje ze mną. Jednak ja się nie czuję ani jakoś super w tym kolorze, ani w tym kroju. Niby mam taki, wiecie, ja mam taką figurę, że powinno być ok, a tutaj jednak coś jest nie tak. Ten dół mi się za bardzo nie podoba, on jest jakiś taki luźnawy. W dodatku ta sukienka jest taka dosyć cienka, ona będzie podkreślać jakieś mankamenty, jakieś wałeczki. Myślę, że gaciorki też widać, po prostu zwykłe majtki. Niestety nie pasują, więc trzeba mieć jakąś taką bardziej bezszwową, dopasowaną bieliznę i wydaje mi się, że też ten biustonosz mi delikatnie prześwituje. W dodatku ja się za bardzo nie lubię w takich krojach Z ramionkami, no to różnie bywa, ale widzicie, no zostawiam ją, no bo <laughs> nie mam za bardzo wyboru, ale będę w niej chodzić, wydaje mi się, że to jest taka spoko sukienka, żeby zarzucić sobie jakąś kurtkę jeansową, kapciochy, czyli jakieś takie espadryle czy coś w tym gatunku i jesteśmy właściwie gotowi do wyjścia, więc sukienka nie jest jakby zła, a jeżeli ja troszkę jeszcze zrzucę, bo widzę, że mam tendencję do po prostu chudnięcia ostatnio, no to po prostu będzie tutaj pewnie trochę gładko wyglądać, bardziej gładko. To jest M-ka, ale spokojnie bym weszła w S-kę i ta M-ka mi się trochę jednak tutaj marszczy, więc nie wygląda jakoś fantastycznie i tak jak mówię, gdybym zostawiła metkę i jej nie zerwała, no to by ze mną nie została, a jednak jestem trochę na nią skazana. Jeżeli chodzi o ubrania, to by było na tyle, ale jeszcze mam Wam do pokazania trochę bielizny. Zamówiłam sobie 3 pary takich gadków, po prostu majtek czarnych, koronkowych w rozmiarze L. Wszystkie pasują i ze mną zostają, ale oczywiście majtek nie będę Wam pokazywać, ale wzięłam sobie jeszcze dwa takie bralety, też w rozmiarze L. Tutaj jest taki jeden właśnie pierwszy prześwitujący i on, powiem Wam tak, byłby całkiem niezły, bo jest miękki, gdyby nie jakaś dziwna konstrukcja z tyłu, ponieważ on tutaj z tyłu ma jedną haftkę i tu ma puszczone. Ja jestem, no, za szeroka po prostu w tych okolicach tutaj pod biustem, żeby mi się to nie rozchodziło i gdyby tutaj były haftki na całej długości, to by było super. Ja bym sobie to zostawiła, dlatego że nawet biust w tym wygląda całkiem nieźle, ale jednak z tyłu mi się strasznie rozchodzi i musiałabym albo to zszyć, albo jakiegoś guzika sobie tutaj załatwić na dół, żeby to w ogóle się trzymało, a to jednak jest trochę chyba bez sensu, za bardzo kombinowania, więc akurat ten model, taki najdłuższy na stronie, mi się całkiem podoba. Drugi bralet prezentuje się tak, jest trochę krótszy i ma wypchane miseczki poduszkami, jest zakładany przez głowę, nie ma żadnych zapięć i wszystko by było z nim w miarę ok, gdyby nie to, że on ma trochę za szeroko te miseczki i przy mniejszym biuście wydaje mi się, że to nie będzie miało większego znaczenia, ale jeżeli ktoś już ma trochę większy biust i ogólnie ta miseczka jest bardziej konkretna, no to po prostu on mi się za bardzo rozchodzi, te miseczki są trochę za małe, trochę za płytkie, więc on na pewno idzie do zwrotu. I na sam koniec zostawiłam dodatki w postaci torebek. Zamówiłam sobie 3 małe torebki, one były bodajże po 20-30 zł i wzięłam je dlatego, że mi brakuje takich małych torebeczek, a w związku z tym, że ja od tego roku zaczęłam w końcu jeździć autem i wsiadłam za kółko, no to nie potrzebuję takich wielkich torebek, bo mogę wszystko inne zmieścić do auta. Pierwsza torebeczka to jest taka miętowa, wydaje mi się, że nawet do tej sukienki by w miarę pasowała. Tutaj mam, jak widać, taką ozdobę, w środku paseczek. No taka rzecz na portfel, klucze, telefon, nie za wiele, ale jednak wydaje mi się, że to będzie ok. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to za 20-30 zł jakoś się nie czepiam. Tutaj jest 40 na tej metce, bo to jest... Wszystkie te metki są bez przecen, więc ja nawet nie wiem do końca, jakie są te ceny. Zobaczycie na dole, jak wejdziecie sobie w linki. Ale no, wykonanie jest takie, powiedzmy, że zwykłe, sieciówkowe. Za te 20-30 zł się nie czepiam, a będę po prostu miała w czym nosić takie moje pierdoły. Druga torebeczka podoba mi się bardziej, bo jest taka ładna, żywa.
Żółtawa, bardzo fajny kolor, więc też na pewno będę z niej korzystać. Ona jest odrobinę jakby większa. Tutaj ma takie trochę, o, inne zapięcie. Tu teraz właśnie pierwszy raz odpinam. I w środku też oczywiście jest paseczek, więc też, tak jak mówię, brakuje mi takich rzeczy, więc dlatego tyle tego zamówiłam. I ostatnia, co prawda, jest najmniej w moim guście, bo to jest taka właśnie ala skóra węża. To nie do końca jest mój styl, ale jest beżowa, więc też będzie w miarę uniwersalna. I oczywiście też ma w środku pasek. Wielkość tych torebek jest do siebie zbliżona, więc to by było właściwie na tyle. I tak wygląda mój haul. Koniecznie się podzielcie ze mną wrażeniami na temat tych ubrań, które mam zwrócić, które nie, ponieważ na pewno zwracam te dwie różowawe bluzeczki oraz dwa bralety, bo są po prostu dla mnie złe i niedobre. A nad niektórymi rzeczami, tak na przykład jak nad tą koszulą się jeszcze zastanawiam, więc proszę poradźcie. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Pa, pa.